No dzień dobry. Dawno w tym studio nie było gotowania. Także dziś wracamy do jednej z waszych ulubionych serii, czyli Gotuj z prokuratorem, gdzie sprawdzamy najlepsze przepisy od 5 Minute Crafts, które podesłaliście mi w wiadomości prywatnej na Instagramie. Zapraszam do followa, jeśli nie followujecie, tam też możecie mi właśnie jakieś propozycje tych przepisów wysyłać. Więcej na początek nie mam, także bez przedłużania idziemy do gotowania. Do rozgniecionych ziemniaków dodajemy jajko, ser i mieszamy. Następnie przekładamy do rękawa i formujemy takiego farfocla, którego smażymy na głębokim tłuszczu. Czy taka przekąska będzie smaczna? Sprawdźmy. Mamy już tutaj rozgotowane ziemniaczki. Tłuczemy. Dodajemy trochę startej mozzarelli i jajo. Teraz mieszamy i przekładamy do rękawa cukierniczego. Teraz rozgrzany olej, na chochelce robimy fiflaczka takiego i wkładamy. Pierwszy tak średnio wyszedł, może drugi będzie lepszy.
No bardzo dobra robota.
Kółeczko może zrobimy takie. Dobra, gniazdko dużo lepiej wyszło, to będziemy robić gniazdka. Dobra tam, dwa wystarczą. Voilà. Pani Krysiu, przygotowałem pani coś pysznego.
<laughs> Ale to już jest całość? Co to w ogóle jest? No takie jakby frytki. Takie jakby połączenie frytek i placków ziemniaczanych. I jest tłuste. Ja nie wiem, co ja ostatnio mam. Jakoś tak lubię tłuste rzeczy. Co się dzieje? Jakby co, to ja się nie przyznaję, że mi smakuje tłuste. Dziwnie dobre. Weź to.
Do wydrążonego daktyla wsadzamy orzecha włoskiego, następnie maczamy w białej czekoladzie i pyszna przekąska gotowa. Czy zasmakuje pani Krysi? Sprawdźmy. Mamy już tutaj daktyle przygotowane do operacji. Także rozpoczynamy nacięcie. Nacięcie wykonane, także przechodzimy do przeszczepu orzecha. Udało się, także zamykamy pacjenta i czym prędzej maczamy w białej czekoladzie. Następnie wyciągamy i odkładamy na talerz. Jeszcze zrobimy następne. Przeszczepy zakończone. Voilà. Pani Krysiu, przygotowałem pani coś pysznego.
Ja czekam na ten dzień, kiedy ty podasz mi coś, co będzie naprawdę wyglądać ładnie.
<laughs> No to se jeszcze poczeka.
To wygląda jak jakieś mózgi. No dobrze, no już, jak już tu siedzę. O rany boskie. Jakie to jest dobre. Co tu jest w tym? Jakie to jest dobre. Czuć w tym orzechy. Ej, serio, skosztuj sobie. Poważnie. Masz tego więcej.
Faktycznie pyszne.
No.
Ty, ja się nadaję do MasterChefa już chyba.
No pyszne, ale z tym MasterChefem to przesadziłeś.
Kawałki chleba przekładamy do miski, zalewamy mlekiem, dodajemy ciemnej czekolady i wsadzamy do mikrofali. Następnie mieszamy, przekładamy do formy na ciasto i wsadzamy do piekarnika. Na koniec wykańczamy czekoladą i pyszne ciasto gotowe. Sprawdźmy to. Rozpoczynamy od rozczłonkowania chlebka. Następnie dodajemy szklankę mleka oraz tabliczkę gorzkiej czekolady. Gorzkiej nie będę sprawdzał, czy zatruta, bo jest gorzka. I to wstawiamy na chwilę do mikrofali.
5 minutes
Trochę nam się podgrzało, wygląda jak widzicie coraz lepiej. Także dokładnie mieszamy. Chyba będzie ok, także przekładamy do formy na ciasto. Wyrównamy. I wsadzamy do piekarnika na pół godziny.
later.
Mamy już nasze chlebowe ciasto. Starczy chyba tylko otworzyć. Przełożyć jakoś na talerz. Ach, gorąco. Ok. Wykończyć polewą czekoladową. E voilà. Pani Krysiu, przygotowałem pani coś pysznego.
O matko bosko i córko. Wygląda jak jakiś placek brownie a la sernik z rosą. <laughs> Dawaj młotek, bo przecież ja muszę się przebić przez tą skorupę. Coś ty tu zabunkrował. O, no dobra. Co to tu jest? Co ja jem? O, to. To. Co to jest? Co to jest? Bułka? Ziemniaki? Dobra, cokolwiek to jest, to całkiem smaczne. W sensie, ja wiem, że wy zaraz wszyscy powiecie, że a, bo słodkie, to oczywiście Krysia mówi, że dobre, bo słodkie i w ogóle czekolada, no to jakby jej dali nawet śledzia, to w czekoladzie by zjadła śledzia, nie? A może by i zjadła, no. No ale to serio jest dobre <laughs> całkiem. Proszę spróbować.
Takie glutowate, ale niezłe.
No mówię, że niezłe, no.
No niezłe, no.
To nie jest tak, że tylko ja cokolwiek mi się da chleb z czekoladą i wszystko jest subcio. To jest dobre.
Do makaronu spaghetti dodajemy ser, śmietanę, następnie mieszamy, obtaczamy w mące i bułce tartej i smażymy. Pyszne danie gotowe? Sprawdźmy. Makaron spaghetti, dodajemy do niego plastry sera, śmietanę i mieszamy. Następnie formujemy placka i maczamy w mące i bułce tartej. Teraz patelnia, na którą wrzucamy naszego potwora spaghetti. No i smażymy. Zaczyna już mocno atakować, więc chyba czas ściągnąć. O nie, nie, nie.
Dobra, uformujemy go tu. Będzie wszystko git.
Zaraz wyklepiemy.
Na pewno już nie wyklepiesz.
Będzie dobrze. O, voilà. Pani Krysiu, przygotowałem pani coś pysznego.
Czy to jest makaron? Dlaczego to zrobiłeś temu spaghetti? No dobra. Ojej, ale tłuste. Ja się zawsze w takich chwilach boję mówić, że mi smakuje, bo to jest serio tłuste. Jakoś tak wydaje mi się, że mi nie wypada mówić, że to jest dobre. Ale mi trochę smakuje. <laughs> Czuć ser i czuć tłuszcz i czuć makaron. Taki upieczony. No generalnie to jest dobre, ale ja się nie przyznaję.
Ugotowanego brokuła rozgniatamy, następnie dodajemy bułki tartej i mąki, formujemy placuszki, wypełniamy serem i smażymy. Czy będzie to smaczne? Sprawdźmy. Mam już tutaj rozgotowanego brokuła. Teraz mam go uciąć nożyczkami. Czuję się jak Karate Kid. Teraz rozgniatamy. Dodajemy trochę bułki tartej i trochę mąki. Teraz zagniatamy i formujemy placuszki, które wkładamy trochę sera. Teraz patelnia, na którą przekładamy nasze placuszki. I niech się smażą. No dobra, placuszki nam się podsmażyły, także chyba gotowe. Poprawić trochę, prezentacja jest ważna. Musi to ładnie wyglądać. Voilà! Pani Krysiu, przygotowałem pani coś pysznego.
No, pachnie ewidentnie brokułem. Innych trucizn nie wyczuwam. Ja się nie dziwię, że nic innego nie wyczułam zapachu, bo tutaj chyba nic innego nie ma. To nie jest złe, jest wybitnie brokułowe. Ja nie lubię brokułu. Smakuje dietetycznie. Nie chcę tego więcej jeść. <laughs> Nie, przepraszam.
I to już wszystko na dziś. Jeśli podobał Wam się odcinek, zostawcie proszę komentarz o treści brokuł. Przypominam również o specjalnej rolce na Instagramie, która zawiera bloopery i niewykorzystane sceny z tego odcinka, ale też poprzednich, także zapraszam. Tam też czekam na Wasze kolejne wiadomości z przepisami od 5 Minutes Craft do przetestowania w następnych odcinkach. Tymczasem do zobaczenia.
Ja tylko chciałem powiedzieć, że śmierdzi. I to tak śmierdzi w całym domu od dobrych paru godzin.
<laughs>